Czy zorza polarna może być niebezpieczna? Zorze polarne, choć rzadko występują u nas, to jednak niekiedy się pojawiają. Jednak to raczej domena tych regionów bardziej na północ albo bardzo, bardzo daleko na południe. Blisko po prostu biegunów. Wynika to wprost z tego, czym są zorze polarne, czyli efektem, reakcją cząstek pochodzących z wiatru słonecznego, tych cząstek, które niejako emituje Słońce, które po przeniknięciu do ziemskiej atmosfery reagują z cząstkami tymi już w naszej ziemskiej atmosferze. I wówczas mamy takie doskonałe efekty wizualne. Tu nie wolno zapominać o tym, że, że to pole magnetyczne naszej Ziemi chroni nas przed tymi cząstkami z Słońca. Ogólnie można powiedzieć, że te cząstki, które trafiałyby w Ziemię i ze Słońca, i z kosmosu, stanowią bardzo duże zagrożenie dla życia, dla naszego też. I bez tego pola magnetycznego, które chroni naszą Ziemię, to życie właściwie nie mogłoby istnieć na Ziemi. Przynajmniej na powierzchni Ziemi. Może w wodzie na odpowiednich głębokościach dałoby się jakoś żyć. No ale takie życie, jakie my znamy, jakie nas otacza, bez pola magnetycznego nie mogłoby istnieć. To pole magnetyczne Ziemi przechwytuje wszystko, no nie wszystko, jakby przechwytywało wszystko, to nie mielibyśmy zorze, zorzy polarnych, ale ono nas chroni. Jednak część tych cząstek jest w stanie docierać do naszej atmosfery, no do tych bardzo wysokich warstw atmosfery i wówczas, kiedy dojdzie do takiej reakcji, możemy obserwować te wspaniałe zorze. Kiedy dojdzie do jakiejś burzy słonecznej, kiedy dojdzie do większej emisji tych cząstek, wówczas to prawdopodobieństwo, że te cząstki przenikają, jest większe i wtedy mamy zorze polarne, które przy odpowiedniej ilości tych cząstek możemy obserwować również u nas, a wręcz nawet na równiku. Ale pytanie było inne, czy one mogą być dla nas niebezpieczne? Sama zorza, ten efekt świetlny, nie. Troszkę gorzej, jeśli chodzi o to, co ją wywołuje, czyli te cząstki, które jednak przedostają się przez tą naszą tarczę, pancerz, to pole magnetyczne, które chroni życie na Ziemi. I tutaj w przypadku bardzo gwałtownych wybuchów, czy też burz słonecznych, kiedy ta emisja tych cząstek z Słońca jest wyjątkowo mocna, wówczas to zagrożenie może się zwiększyć.
I na przykład może doprowadzić to do zaburzenia pracy satelitów, a wręcz do ich uszkodzenia. No jednak one są troszkę od tej powierzchni chronionej przez naszą Ziemię oddalone. Natomiast w przypadku już takich ekstremalnych zaburzeń, ekstremalnych ilości tych cząstek, wówczas może nawet dojść do zaburzenia pracy sieci energetycznych, a nawet do, a nawet do awarii tych sieci energetycznych. Na przykład przerw w dostawach prądu, problemów z transformatorami. Oczywiście musimy pamiętać, że to nadal nie stanowi dla nas zagrożenia, jednak gdyby doszło do jakiegoś niebywale mocnego wystąpienia burzy słonecznej na Słońcu, wówczas ta zorza mogłaby, może nie zorza, tylko te cząstki, które wywołują zorzę, mogłyby stanowić dla nas pewne zagrożenie. No musielibyśmy jakoś zareagować, nie wiem, gdzieś się schować. Nie wiem, czy by to nam zbyt dużo pomogło, ale jednak coś by to dało. Jednak takie rzeczy raczej się nie wydarzają. Przynajmniej ja o tak mocnych uderzeniach w ziemię nie słyszałem. Ale efekty na niebie byłyby naprawdę wspaniałe. Pamiętajmy tylko, że wtedy, kiedy te zorze polarne są widoczne u nas, wcale nie oznacza to, że jest źle. Tak się zdarza i to o wiele częściej niż mogłoby się nam wydawać. Chociaż jeśli chodzi o to, to piękno tych wydarzeń, szkoda, że jednak tak rzadko. Więc nie bójmy się. Pamiętajmy, że ta aktywność Słońca jest cały czas monitorowana. Pamiętajmy, że ta pogoda kosmiczna, jak to się pięknie nazywa, jest czymś, co możemy na przykład obserwować. Możemy te dane, no wystarczy wpisać pogoda, pogoda kosmiczna, możemy takie informacje w internecie, na YouTubie znaleźć i tutaj również możemy to zrobić. Właśnie od tej pogody kosmicznej zależy, czy dojdzie do tych zorz polarnych u nas, do tych zórz, czy dojdzie do nas do wystąpienia tego zjawiska zorzy polarnej. Więc obserwujmy i może kiedyś uda nam się taką zorzę polarną zaobserwować, ale się ich nie obawiajmy. To nie jest coś, co będzie stanowiło dla nas zagrożenie, a jeśli dojdzie do czegoś takiego, co będzie dla nas zagrożeniem, to oczywiście zostaniemy najprawdopodobniej o tym poinformowani. No i kolejna bardzo, bardzo ważna kwestia. Tutaj raczej nie będziemy koncentrować się na podziwianiu piękna zorzy polarnej, tylko będziemy próbowali w jakiś sposób uniknąć tych zagrożeń pochodzących z kosmosu. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.